Jak próżnia wpływa na przedmioty? Co się stanie, gdy wypompujemy powietrze? Ciśnienie pod kloszem spadło, przez co balonik rozciągnął się. Czy woda może wrzeć w temperaturze trzydziestu pięciu stopni? Obniżenie ciśnienia wywołało wrzenie wody. To są półkule magdeburskie, które w środku są puste. Łatwo je złożyć i rozłożyć. Ale co będzie, gdy wypompujemy z nich powietrze? Teraz już nie jest tak prosto, chyba potrzebuję kogoś do pomocy. Jak widać, wypompowanie powietrza spowodowało, że teraz już to nie jest takie łatwe. Czy dźwięk rozchodzi się w próżni? Sprawdźmy. Dzwonka już nie słychać, czyli dźwięk się nie rozchodzi. Jak widać, drga, ale nic nie słychać. Dziękuję.